Dzisiaj w cyklu o dostępie do informacji porozmawiamy o stresie, jaki towarzyszy nam, gdy podejmujemy decyzje. Cześć Olaf.
Cześć Sebastian.
Słyszałem, że szukasz auta.
Wiesz co, kończy się pandemia. Myślę, że pora ruszyć w teren. Także tak, myślimy o samochodzie.
I powiedz mi, w jaki sposób szukasz tego samochodu?
<laughs> No to dość skomplikowana historia. Po pierwsze, muszę położyć spać dzieci, bo robię to tylko wieczorami, kiedy mam wolną głowę i nie myślę o pracy. Tak więc najpierw bajka, <laughs> mycie zębów, a potem internet. Tak, głównie internet i w internecie szukam, słuchaj, informacji przede wszystkim o parametrach użytkowych, bo to dla mnie jest najważniejsze.
No i teraz to jest bardzo ciekawe. A teraz postaw się w roli osoby, która chce ten sprzedać Ci samochód. Ona musi wiedzieć, gdzie są miejsca, w których powinna opublikować swoje treści, swoje materiały, tak żebyś Ty, szukając samochodu, do nich dotarł.
Myślę, że mają spore wyzwanie. <laughs> Nie jest to chyba taki hop siup, bo żyjemy w zalewie informacji. Mnie codziennie atakują tysiące newsów. No i teraz jeszcze jest wyszukiwarka Google, tak, albo inne. Znalezienie właściwych informacji, które wydają się nietendencyjne, jest trudne. Więc to nie jest prosta rzecz. Myślę, że osoby, które odpowiadają za ten cały proces podsyłania informacji, mają sporo stresu.
No i właśnie. Tak, i zobacz, i tu masz do czynienia z takimi działaniami stricte sprzedażowymi, reklamowymi, gdzie pewnie jak już wpiszesz tą wyszukiwarkę, <laughs> czego szukasz, to potem bombarduje Cię to poprzez różnego rodzaju AdWords w różnych miejscach, gdzie się potem pojawiasz w tej przestrzeni internetowej. Ale to jest jak gdyby jeden obszar, natomiast drugi obszar to są rzeczywiście te informacje, bym powiedział, o takim charakterze bardziej merytorycznym, że akurat trafiasz na te serwisy, do tych forów dyskusyjnych, do tych miejsc, gdzie jest szansa, że rzeczywiście znajdziesz taką pogłębioną informację. I za to faktycznie odpowiadają ludzie, którzy zajmują się tworzeniem wartościowego, interesującego kontentu.
Powiem Ci tak, to ciężka robota jest, ponieważ całe życie zajmowałem się marketingiem, marką, kreacją i umiejętność znalezienia wyróżników, przekazów, które po pierwsze powiedzą, jesteśmy lepsi, ciekawsi, wybierz nas, nie jest proste. A po drugie, wszyscy mówią, że jesteśmy lepsi, a najlepsi jesteśmy co?
Tym bardziej, że wszyscy mówią, że jesteśmy lepsi.
My. <laughs> W związku z tym, słuchaj, to po pierwsze. Po drugie, takie znużenie, jak to mówią, permanentną inwigilacją, tak, że wszędzie mówią nam wszyscy i nawet otworzę lodówkę, a w lodówce pojawia się co? Mój wymarzony samochód. <laughs> To wszystko powoduje, że takie zaufanie do tych treści jest
Tak.
znikome.
No i teraz pomyśl sobie o czymś takim. Jesteś osobą, która w firmie jest odpowiedzialna za to, żeby tworzyć interesujący, wartościowy content, żeby on się jeszcze pojawiał w tych źródłach, które właśnie nie będą takie ofensywne, w taki sposób, w takim kontekście, żeby przedstawiać Ci walory tego samochodu, ale nie poprzez mówienie tylko jesteśmy najlepsi, najszybsi, najbardziej ekonomiczni czy ekologiczni, tylko będą mówić to w odpowiednim właśnie kontekście, jakoś rozszerzająco, w taki sposób, żeby ta informacja była, bym powiedział, taka bardziej neutralna niż taka ofensywna. Jakie oni muszą mieć wyzwania, żeby zlokalizować te źródła, te miejsca i jeszcze dopasować język tych komunikatów do tego, co ty najprawdopodobniej możesz szukać.
Wiesz co? Tak sobie myślę, że <laughs> oni chcą mi przekazać informacje, ale to tak naprawdę oni najpierw muszą je pozyskać. Czyli ten łańcuch zdarzeń powoduje, że oni nie są na początku, tylko są w środku procesu. Tak? Po pierwsze, gdzie mieszka Olaf? Jakich samochodów może potrzebować? Gdzie może jeździć ktoś taki jak Olaf, z taką rodziną jak ja? Czyli ten punkt wyjścia, naprawdę złożoność parametrów chyba jest kluczowa. I teraz to, co Ty możesz zaoferować lub Twoja firma, chyba pokazuje, <laughs> że bez Was to trudno dać radę.
Tak. Tak, i właśnie powiem tak, że my zaczynamy coraz częściej pełnić tą rolę wskazywania dla chociażby marek motoryzacyjnych, ale dotyczy to praktycznie każdej możliwej marki, od sprzedającej prąd, a skończywszy na butach czy paście do zębów, że dzisiaj konsument potrzebuje tej informacji po pierwsze w inny sposób podanej, więc potrafimy wskazać na podstawie tego, jak ludzie wyszukują treści, jak opisywane są określone produkty, jakie powinny być przekazy rzeczywiście w materiałach, tak? Bo wiemy, sami widzimy, co znajdujemy. Tak? To samo znajduje też użytkownik. A druga sprawa to jest taka, że właśnie postarać się je ułożyć w pewnym kontekście, w odpowiednich źródłach, znaleźć właśnie ciekawych blogerów, influencerów, dziennikarzy mediów tradycyjnych, a może programy tematyczne w telewizji, które adresowane do określonej grupy odbiorców, w odpowiedni sposób napisane i przygotowane, rzeczywiście będą wpływały na to, czy będzie podejmował swoje decyzje.
Sebastian, i to wszystko po to, aby sprzedać jeden samochód. <laughs>
<laughs> No wiesz, <laughs> Jeden samochód razy 1000, <laughs> tak? Czy 5.
Bo tu się pojawia skala, tak? Tu się pojawia coś, o czym jeszcze nie mówiliśmy, że te działania dedykowane dla osób takich jak ja są multiplikowane na pewną grupę odbiorców o tym samym profilu.
Tak. Tak. Dokładnie. Ale pamiętaj jeszcze o tym, że to, co się w dzisiejszych czasach bardzo mocno zmieniło, to jest rzeczywiście dopasowanie komunikacji do pojedynczego odbiorcy wręcz. To jest jej tak wysoka możliwość personalizacji, żeby ten odbiorca jak gdyby poczuł się, że rzeczywiście ten materiał jest dla niego.
Mówiłem Ci o tak zwanej technice B52.
No, wiesz co, chyba nie.
<laughs> Słuchaj, kiedyś mój znajomy powiedział mi, że w pewnych przestrzeniach swojego biznesu używa metody B52, czyli produkuje materiały reklamowe na potęgę i jak nalot dywanowy <laughs> ładuje je wszędzie, gdzie się da, z założeniem, że co któryś materiał trafi do użytkownika.
Chyba na ten temat jeszcze nie rozmawialiśmy. Mhm.
W tym samym sobie zrobił konwersję na poziomie x procent. Mówi: Olaf, słuchaj, ładujemy wszędzie, bo tam są nasi klienci. I tą metodą być może trafimy tam, gdzie trzeba.
Być może. <laughs>
I powiem Ci, że ta metoda była w pewnym sensie skuteczna, tylko że ona była też dość kosztowna.
No i właśnie też o to chodzi we współczesnym biznesie, bo o nim przede wszystkim rozmawiamy, że oczekuje się od menadżerów, od specjalistów efektywnych działań, a nie tylko efektownych, w tym wypadku jak naloty dywanowe. I rzeczywiście wtedy to zrozumienie odbiorcy, ale co jest ważne, zrozumienie w ogóle rynku mediów jest bardzo ważne, bo jeśli wiemy, kto mówi o motoryzacji, albo kto mówi o innych tematach, które mogą również interesować fanów motoryzacji, to jest przestrzeń do komunikacji marki, tak? Do szukania właśnie takich influencerów, partnerów, dziennikarzy, mediów, do tego, żeby wspólnie tak naprawdę tworzyć interesujący, wartościowy, brzydko mówiąc, content dla odbiorcy. I to jest między innymi zadanie takiej firmy analitycznej jak nasza, której właśnie dzięki temu, że mamy doskonałą znajomość mediów i to wszystkich, od tych mediów tradycyjnych, przez media elektroniczne, radiowe, telewizyjne, a skończywszy na social mediach, pokazanie, gdzie są określone nisze, gdzie są określeni liderzy opinii, tak żeby ten menadżer od budowania marki, od działań reputacyjnych, budowania wizerunku, wiedział, jak przygotować treści, które będą wartościowe dla tych poszczególnych mediów.
Ale Sebastian, tu mi się od razu pojawia pytanie, bo fajnie, to wszystko ma sens, ale czy polskie firmy rzeczywiście mają świadomość i to wykorzystują tak, jakby mogły wykorzystywać, może nie motoryzacyjne, ale czy polskie firmy z tego korzystają?
Znaczy wiesz, marzeniem Polski jest to, żeby mieć te polskie firmy motoryzacyjne.
Milion samochodów na prąd.
<laughs> Tak.
Ale już tak schodząc do Twojego, odpowiadając na Twoje pytanie, rzeczywiście jest tak, że ta świadomość tego, do czego można wykorzystywać media i jaki jest potencjał mediów, zdecydowanie jest większa po stronie firm, które mają międzynarodowe doświadczenie, międzynarodowe korzenie. Tak, ten sposób do myślenia o biznesie jako budowania relacji pomiędzy odbiorcą a nami, czyli tymi, którzy mają produkt i chcą się komunikować z odbiorcą, rzeczywiście jest bardziej, taki bym powiedział, na wyższym poziomie zaawansowania niż w przypadku polskich marek. Ale to nie jest reguła, tak? Bo bardzo wiele marek polskich, bym powiedział, nawet tylko i wyłącznie stawia na relacje, te nowoczesne relacje medialne i te bardzo mocno sprecyzowane, bo wiedzą, że mają na tyle nieduży kapitał, że jeżeli będą stosować zasadę B52, to na pewno przegrają, stracą ogromne środki, a jeżeli będą lepiej rozumieć, więcej, nazwijmy to, wydadzą na przygotowanie tej wiedzy, tej informacji o rynku i dopasują do niej komunikację, to będą w stanie efektywnie wydać swoje pieniądze. Ale jeszcze jedną rzecz chciałbym dodać przy tej okazji. I teraz patrzymy na te wyzwania, jakie mają menadżerowie, zarówno ci tak naprawdę kierujący całymi firmami, prezesi, zarządy, tak? I tych specjalistów od poszczególnych aspektów, jak marketing, public relations, reklama, human resources, tak? Bo dzisiaj tak naprawdę dotarcie do człowieka, mojego potencjalnego pracownika jest też bardzo podobną komunikacją przekonywującą kup ten towar, czyli naszą firmę jako możliwego Twojego pracodawcę. Ale to pewnie rozmowa na inny czas, choć bardzo ciekawa i na czasie. Teraz wyobraź sobie, że przyszła pandemia i bardzo mocno zburzyła wiele już ułożonych, nazwijmy to, strategii dotarcia do konsumenta. Tak? Były zbadane jego zachowania, jego potrzeby. Przyszła pandemia i okazało się, że to wszystko, co zrobiliśmy, nie jest efektywne, nie trafia, nie ma tych zakupów. I co teraz, nie?
Kłopoty.
Kłopoty.
A pamiętajmy o tym, że osoby w firmie są rozliczane od efektu.
<laughs> Właśnie.
Jednym słowem pojawia się co? Stres.
Tak, pojawia się stres i wiele ciekawych badań, które właśnie są w ostatnim czasie prowadzonych, związanych z prowadzeniem biznesu w pandemii, pokazuje jednoznacznie, że właśnie ten bardzo wysoki stres, który znacząco wzrósł w stosunku do czasów przedpandemicznych przy podejmowaniu decyzji, jest związany z tym, że ludzie mają świadomość, że podejmują decyzje nie w oparciu o fakty, o informacje, o dane, o pewne przeczucia. A że sytuacja jest niezwykła, wcześniej się takie nie wydarzały w ich życiu, to ten stres jest jeszcze większy.
Kantar co roku tworzy pewnego rodzaju badania, one się nazywają Business Compass i w nich między innymi bardzo jedna ciekawa rzecz się pojawiła. To tak też a propos polskich i zagranicznych firm, że aż 74% zagranicznych firm w dobie pandemii bada zmiany zachowań konsumentów. Monitoruje, stale obserwuje, czy to, co potrzebują ich klienci, jest tym samym, co było kiedyś. Jak się zmieniają te potrzeby. Czy ci klienci w ogóle potrzebują nas w ogóle? Zobacz, dzisiaj jesteśmy w czasach, kiedy nawet niektóre firmy, marki zadają sobie fundamentalne pytanie. Czy my w tym czasie w ogóle mamy konsumenta? Czy on nas potrzebuje?
Czy my potrzebujemy samochodów?
No właśnie, tak a propos, to też chciałem Ci zadać to pytanie, czy Ty w ogóle w tym momencie potrzebujesz tego samochodu, nie?
Ale to wychodzimy krok dalej, że dobra analiza potrzeb klientów też buduje portfel produktów do nich skierowanych.
No.
Może dla mnie lepszą opcją jest wynajem długoterminowy albo co lepsze, rowery.
Dokładnie.
Także powiem tak, reasumując tą rozmowę, <laughs> trochę się boję otworzyć komputer, <laughs> bo naprawdę po takim tutaj zastrzyku informacji dzisiaj na to, co widzę w komputerze, będę patrzył troszkę inaczej, bo
Bo za tym zazwyczaj, co Ty widzisz, stoi praca bardzo wielu ludzi.
tak.
Mam nadzieję, że większość z nich korzysta właśnie z takich rozwiązań, z takich analiz, monitoringu mediów, które my dla nich przygotowujemy. Ale jeszcze kończąc ten wcześniejszy wątek, ponad 70% firm zagranicznych obserwuje intensywnie zmiany postaw konsumentów, bo wie, że w tym jest ich klucz do sukcesu, do zmiany. Niestety w Polsce ten odsetek to tylko 49%. Czyli można powiedzieć, że tylko połowa firm w ogóle jest świadomych tego, że pandemia wywołała tak duże zmiany, że ich klienci prawdopodobnie też się zmienili. Być może komunikują, być może pracują nad produktami, które w ogóle nie są potrzebne.
Kocioł.
Kocioł.
Sebastian, słuchaj, temat rzeka. Jak każda rozmowa z Tobą jest to temat rzeka. Aż się boję tego, o co zapytasz mnie kolejnym razem. <laughs> Ale no dzięki za tę informację, bo naprawdę, słuchaj, spojrzę na to wszystko troszeczkę inaczej. To znaczy, zawsze miałem świadomość tego, że ktoś w pewnym sensie monitoruje i steruje to, jakie informacje dostaje, tylko że z drugiej perspektywy jest to robione po części w moim interesie.
No właśnie, to nawet o to w tej współczesnej komunikacji, I to zarówno tej płatnej, jak i tej właśnie o charakterze bardziej public relations. Chodzi o to, żeby i nadawca komunikatów, czyli marka, i konsument byli zadowoleni z tych informacji, które się pojawiają. Wtedy rzeczywiście nawet sama atmosfera podejmowania decyzji w oparciu o nie jest inna, buduje głębsze relacje, buduje zaufanie. No ale żeby móc to zrobić we właściwy sposób, no trzeba mieć dostęp właśnie do wiedzy na ten temat, czym dzisiaj konsument jest zainteresowany. Jak wyglądają media, te najbardziej żywe źródło informacji pod względem tego, czy jest w ogóle przestrzeń do tego, żeby mógł komunikować. Kto w tych mediach dzisiaj jest tymi ludźmi, którzy nadają ton dyskusji? Kto jest tymi liderami opinii? Bo też pandemia spowodowała, że wiele się w tym, nazwijmy, układance mediowej pozmieniało. Więc rzeczywiście, czy świetnie to ująłeś, że większość tych działań profesjonalnych, biznesowych, komunikacyjnych idzie w tym kierunku, żeby budować pewnego rodzaju najbardziej atrakcyjną, adekwatną do potrzeb konsumenta komunikację. By była ona postrzegana jako pomocna, a nie nachalna, a nie, bym powiedział, zbędna właśnie pod kątem tego, co mógłbyś potrzebować. Nie?
Sebastian, nie mam wyjścia. Już teraz widzimy się na wakacjach w moim nowym samochodzie. <laughs> A tak na poważnie, słuchaj, dziękuję Ci, bo naprawdę bardzo wartościowa rozmowa.
Dzięki.
W kontakcie.
No i cóż, dobrego wyboru.
Do zobaczenia. Cześć.